Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj sadzimy cebulę z dymki. Mamy dwie odmiany, rumbę i sturona. Kaliber ten najmniejszy. Zaprawione cebulki, rumba. I tu wam pokażę jeszcze sturon. Zasypujemy zaraz do sadzarki. Sadzarka dopiero wyciągnięta, przesmarowana. Tutaj na kalamitkach wszystko. Koła mniej więcej ustawiłem na daną wysokość. Tutaj zdejmujemy zasypywacze. Cyk. Łańcuchy tu w miarę podciągnąłem, żeby było sztywno. Pajęczynę zerwać i za chwilę ruszamy, wsypujemy. Najpierw zaczniemy od y, sturona. Tutaj pójdzie z tej strony, y, dalej pójdzie rumba. Dobra, rozcinamy. Tak to wygląda. Kaliber ten najmniejszy. Dobra, cyk. Połowę worka, żeby to się nie maśliło tutaj. Dobra, reszta zostaje na tym, na platformie. Dobra, do góry jeszcze wezmę, przekręcimy koła, żeby na pusto nie szło. No i dobra, mamy na tych, na łopatkach już. Tak dokładniejszy film już rok temu był. Sadzarkę, przypominam, robiłem sam, razem z bratem. No i ruszyliśmy tu kawałek. Odkopiemy teraz. Na jakiej głębokości.
No i jest tutaj, cyk. Jest następna, więc jest dobrze. Wsypujemy resztę. Już raz przeciągnęliśmy. Ruszamy drugi w tym roku, około dwudziestu pięciu arów cebuli i dwadzieścia pięć arów tam marchew i pietruszka. Lecimy, pierwszy przejazd najgorszy, teraz dwójeczką, tysiąc sześćset obrotów, szybko. Tak to idzie. Już ładnie zagarnia się z tyłu. Fergusonem tu uprawiamy od razu na świeżo. Po tym zrobionym od razu sadzę i trzeba będzie później od chwastów opryskać i to by było na razie tyle. A i brat ruszył, uprawia przede mną, my sadzimy. Lecimy już trzeci przejazd. Nagra coś jeszcze z zewnątrz. Pisaliście w komentarzach, że chcecie taką akcję, więc nagrałem. W zeszłym roku też coś było nagrane. Pierwszy raz. I tak to u nas wygląda sadzenie cebuli. Zajrzymy teraz tutaj. O, jak widzicie, jak ten łańcuch się trzęsie, to akurat ta jedna cebulka przed końcem wypadnie i idzie tylko jedna do rurki i na dół. Tak to jest zrobione na redlicy. Proszę bardzo. No i co, sadzimy dalej. Już ładnie wyrzędowane. Wiadomo, tu od siatki trochę slalomem, ale teraz już wyrównałem, ładnie, równiutko. Moment idzie robota, bo pierwszego roku sadziliśmy ręcznie, no to zeszło się. W zeszłym roku spraktykowane. Ładnie idzie, nic się nie pcha.
I sypiemy kolejny woreczek, dwadzieścia kilo już wysadzone. W tym roku, tak jak w tamtym, sto dwadzieścia kilo sadzimy dymki. pięćdziesiąt kilo mam rumby, reszta z turona. Chciałem Cupido tą wczesną, ale no niestety nie udało się dostać w tym roku. No i dobra, na razie wystarczy, to później się wsypie resztę. Tutaj jest krótko, więc... No i przesiadłem się teraz. Chcę wam pokazać, jak tutaj to wygląda. Proszę bardzo, nabiera. I ładnie pojedynczo idzie. Tutaj będzie coś widać, będzie widać. O, tak to wygląda. Odległość już zębatki, mam trzy rodzaje zębatek. W zeszłym roku już właśnie wszystkie testowałem. Pierwszą, drugą, trzecią. Zostało na tej. Jest odpowiednia odległość. Właśnie nie ma to, jak ziemia jest bardzo dobrze zmielona. Tutaj wiadomo, tym agregatem się tak dobrze nie zmieli. A nie chciałem ruszać wcześniej, bo żeby trochę wilgoci zostało. Ale nie jest tragicznie. Zagarnia, cebulka nie jest na zewnątrz. Więc jest dobrze. Tak to wygląda. Trochę niżej. O. Nawet jak podwójnie pójdzie czasem, to nie szkodzi. Dosypiemy teraz trochę. Co? Przypchało się chyba. A, o właśnie, mówiłem o tych skarwasach takich.
Znaczy się nie zatkało nigdy.
No i skończyliśmy sadzenie, tu już wygarnęliśmy do końca. Tyle zostało w worku. Zaraz to posprzątamy. Sadzarkę od razu zaropować, umyć, umyć, zaropować. Akurat wyszło to, co zaplanowałem. Tu cztery jeszcze takie rzędy y, krótsze zrobiłem, bo zostało. I teraz yy, na wieczór opryskamy przedwschodowo na chwasty. I to by było na tyle w dzisiejszym vlogu. Subskrybujcie kanał, jeśli się podobało. Zostawiajcie lajki. Pozdrawiam was i cześć.